Siemanderko, to znowu ja, hello, hello, panie i panowie, paneweczki i panewki. Może już kojarzycie tą polówkę, była u mnie na wymianie tylnej szyby. Coż tu się od Janie Pawliło tym razem? Otóż właściciel zostawił sobie na luzie, bez hamulca i patrząc potem, gdzie się auto znajduje, auta nie było przed domem. Leżało gdzieś i w potaczu. Zderzak pęknięty, zbiorniczek pęknięty. I to jest najlepsze. Hmm, ciekawe ciekawości. Co tu się stanęło się? Ach więc, powiem wam tak. Dupnął kołem dziś w jakiś kamul i wygięło dolny wahacz. Zaraz będziemy zakładać wszystko nowe. Zderzaczek posklejamy. Mamy nowy wahacz, nową dolną kulę, e, zbiorniczek na płyn używany, bo to nie było sensu nowego kupywać. No i tak wygięło, że aż wał napędowy obudę obciera. Tak jak widać. Autko sobie na razie pracuje, bo chcę mu jeszcze szczytać błędy. Zobaczyć, co się tam dzieje, czy wszystko jest ok. A że stał dwa tygodnie, to bateria rozładowana, więc niech się trochę podładuje. Także tym wspaniałym kurwa akcentem e, bierzemy się za robotkę. Prawdopodobnie nie będę musiał ustawiać zbieżności, bo tylko wybijamy kulę i idzie dolny wahacz, ale mimo wszystko potem jeszcze sprawdzę yy, geometrię. Nie zbieżność, tylko geometrię pionową. A jak się to tam kurwa nazywa, to pies to jebał. W każdym bądź razie. No i tak, jak ogarnę to, Marianek jest w pracy do dwudziestej. Mamy osiemnastą z minutami. To musimy jeszcze ogarnąć głowiczkę do A S N-a i może ją dzisiaj wrzucić. A jeszcze na zewnątrz stoi mój Ranger i chciałem się dobrać do sterownika zawieszenia pneumatycznego. Tam jest w ogóle kilka ciekawostek, żeby wam pokazać. Tam to jest w ogóle kurwa Kilimandżaro. Także co? Zestaw klucyków. A w ogóle to cicho. W ogóle to ta, silniczek tu jest ładnie ofoliowany, przykryty. Ale nie czas teraz na A S N-a. Aczkolwiek zbiorniczek płynu jest. Używka Polo dwa tysiące dwanaście, Polo Mieres Polo. Stan, no zajebiaszczy.
Szpinderkula. Po polskiemu to będzie dolnia gałka wahacza. Jest piękna amerykańska. Nawet nowe śrubki dali. Skuczy byczy. No i nowy wahacz, bo nie bawimy się w januszowanie, broń Panie Boże, żeby taki wahacz próbować prostować. No, nie bądźmy anusami biznesu. Także dolny wahacz nowy, szpinder kula od razu poleci nowa. Używany, ale w stanie idealnym zbiorniczek płynu do szyb. No i zaczynamy zdjęać ten samochód. Kurwa, niemiecka maszyna technologii. O, ogień. Lecimy dalej. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. No, tak więc wahacz dolny wyjęty i po jednym lekkim kamieniu różnica jest taka, że ten leży cały na glebie, a ten sobie wystrzelony pięć centymetrów. A tylko koło przyjęło większy kamień i to wolno tocząc się. No, tutaj co dalej? No nic wiele nie uszkodziło. Tarło trochę półosią. No, tarcze i klocki też już trzeba wymienić. Co dalej? Zbiorniczek już od płynu wymieniony, tym się zajął Marian. No i co? Lecimy dalej pomalutku. Składamy dolny wahacz, wkładamy do auta i bawimy się dalej. No i tak, kółeczko wyskładane, wsadzony zawias, wszystko jest świetnie. A teraz co robimy? Będziemy kleić zderzak, bo tu jest wyrwany kawałek. Tu jest popękany w tych miejscach. Tu jest przód pęknięty. No jest tego trochę. I pokażę Wam technikę lutowania na drucik miedziany. Ten jest taki grubszy.
I tak można pięknie poskładać popękany zderzak, że nie widać, że jest poskładany, a spawki drucikiem miedzianym są tak wytrzymałe, że nie ma możliwości, żeby pękło ponownie w tym samym miejscu. Także wahacz wjechał nowy, zbiorniczek od spryskiwaczy używany, ale w idealnym stanie. Jedynie co tylko to mam posklejać zderzak i wszystko będzie git. Do lutowania na drucik nada się fajny drucik i yy, to jest lutowniczka gazowa, ale można jej używać jako palniczek, zdejmując na górze tą dyszkę całą. No i takim czymś będziemy lutować na drucik. Wszystkie pęknięcia, które są gdzieś pod kratkami, które są w ogóle niewidoczne, to można przewiercić. Przewiercić na wylot, skręcić drucikiem i podgrzewać w trakcie, jak się nagrzewa drucik miedziany, to ściskamy jeszcze bardziej i wtedy cały drucik pięknie wtapia się w pęknięty plastik. A w miejscu takim jak tutaj są robione dwa wtopienia na pęknięciach ukośnych, żeby je widać nie było. Naciągamy i potem wtapiamy co dwa centymetry kilka drucików z jednej strony. Zawijamy końcówki, wtapiamy jeszcze raz i naciągamy po kolei i wtapiamy w drugą stronę. I na sam koniec zalewamy żywicą, czy e, to są takie pistolety do takiego kleju jakby żelowego, co się rozgrzewa. Zaklejamy wtedy z tyłu i nie ma możliwości, że się taki zderzak ponownie rozleci w tym miejscu. Także na statyw, timelapse i lecimy.
A więc tak, najebałem się, najebałem, bo niestety nie mam tej lutowniczki takiej specjalnej, więc robię druciki sam.
To dodaje otuchy, gdy świat
Mati w tle, mój ziomek.
Palę bucha do poduchy, piszę rodzicom dobranoc, odezwę się do was.
Powtapiane pięknie do połowy materiału.
A z siostrą to najlepiej, piszę nam się po nocach wiele notek popłaciłem, się Przywiązałeś się, to zapomnij, jeśli należy do tych wrażliwych.
I teraz co? Yy, rozgrzejemy yy, jeszcze plasticzek A B S. Zalejemy to wszystko, o tak jak tu. Wszystko wyzalewane. Te są wszystkie na, o, na wylot, ponieważ to jest miejsce, gdzie są kratki, więc tego nie widać.
Takie uroki wyjazdów nie da się zastąpić innymi, nawet tego nie chcę robić, kiedyś wrócę do kraju.
Te teraz pozalewamy ładnie, wtopione wszystkie w pół materiału
Wiem, zostawiłem wszystko, nie miejcie o to żalu. Takie uroki wyjazdów, z bliskimi nie ma pasek wcześniej, nie da się zastąpić innymi, nawet tego nie chcę robić, kiedyś wrócę do kraju.
i będziemy przykładać pękniętą część. W tle Mati, jakby ktoś chciał fajną nutę, to dawać znać.
Wiem, zostawiłem wszystko, nie miejcie o to żalu.
I lecimy dalej. No i tak. Wszystkie druty zatopione, wynaciągane i zalane A B S-em. Ja to robię, że kawałek zderzaka ze starej audicy grzeję palniczkiem, roztapiam wszystkie i zalewam całe pęknięcia. A fajnie jest jeszcze, bo jeśli by ktoś chciał się pokusić o naprawę zderzaka z przodu, tego pęknięcia całego, to tak samo można rozpuścić, roztopić ten A B S, wlać go w te piękne szczeliny, świetnie klei. Dodatkowo wcześniej wszystkie pęknięcia lekko podgrzać i wkapać na gorąco plastikiem, tym A B S-em. No i powiem wam, kurwa, że potem to się ino bierze e, ten maszynę do ścierania taką mimośrodową, papier, można to wszystko ładnie wyjechać, założyć kurwa szpachlę i w życiu to nie pęknie. Że nic, zaraz go odwrócę, popraweczkę i na z przodu lekką zrobię, bo to tylko po prostu ma być, żeby ten zderzak był sklejony. Bez żadnych szpachlowań, bez żadnych malowań, także po prostu tylko mam go skleić, no i normalnie zamontować. Plastik też muszę poogarniać, poskładać to. No i z tym autkiem będzie wtedy fajrant. Tu nie ma być żadnych rewelacji, nad tym się nie mam spuszczać, tylko miałem to po prostu poskładać, posklejać, żeby było w jedną całość.
O kurwa. Misja tajna jak chuj. No ale pomalutku i też można samemu sobie poskładać na tyle dobrze zderzak, że gwarantuję wam, że wam to nie pęknie. No. Jedziemy dalej. A więc hmm, całą noc walczyłem, żeby to ładnie posklejać, ale wszystko ładnie, wszystko ładnie pośpawane. Tu są miejsca, gdzie są kratki, więc tego w ogóle nie widać. No i boczek jest, boczek jest normalnie pięknie ogarnięty. O, jeszcze tutaj tą malutką wstaweczkę zrobimy, bo tego nie znalazłem. Eee, tu wygrzać lekko i wypchnąć. I tak naprawdę zderzak jest w stu procentach elastyczny i nic nie pęknie. Tak jak mówię, wspawane, wlutowane, miedziane prynty. Eee, tu jeszcze jedna mała poprawka pod spodem. Jak widać, to się poprawi. No i teraz tak, malowane to nie będzie, bo właściciel ma to w dupie, tylko powiedział, żeby poskładane było, żeby się dało jeździć. I teraz najlepsze. Miliard szwów, kurwa, miliard szwów. Od tyłu wygląda to tak. Wszystko pięknie poskładane. Nie pytajcie mnie, dlaczego to robiłem, ale musiałem to zrobić, ponieważ ten pierdolony plasticzek na wyspie kosztuje worek złota, nie? I teraz udało mi się go całego odzwierciedlić. Teraz patrzcie. Szwów jest chyba z milion. I się wydaje, a co tam, niby nic, nie? Rozleci się. Tu małą wstaweczkę zrobiłem. No to wam teraz pokażę, jak się to ma. Można sobie to brać jak chcecie, wyginać i wam się to nie rozleci, bo jest zrobione na miękkim, na miękkim drucie. Co centymetr, co centymetr ładnie wspawane, znaczy się nie zeszyte. Kurwa, Frankenstein byłby ze mnie dumny. No. Jak widzicie, jak widzicie, jest wytrzymałe, nie rozlatuje się, można tym ruszać, trzepać, skakać i jest świetne.
Það var ekki til neitt orð út í bjór.
Ha!
Það var ekki til neitt orð út í bjór.
Já, bara, bara er í enn eitt, ekki jólís, svona bláan. Bara eftir kannski.
Já, ég gríp það með mér þegar ég kem.
No. Akkurat ég gera myndband og svo bara spjalla við af hverju gera svona, þetta er fucking dyrt.
Já.
Og svo hvað gera eftir með þetta og svo sýna sérðu. Þetta er bara sauma en ekki brotið.
Mm.
Þetta er magnað.
Já.
Þetta er ótrúlegt.
Þetta er eins og original.
Já.
Það virkar fínt. Og hérna sprauta með svartan lit, hérna kemur með þessi masat svartar til að líma alla svona mikrogatið á milli.
Já. Mhm.
Og svo hundrað prósent.
Þetta er snilld.
Jú.
Þá þarf bara dekkið að snúa hér.
Já.
<laughs>
Także jak widzicie, jest w pełni elastyczne. Dlatego już wiecie, dlaczego używam czterech cienkich drucików pięknie zwiniętych. Bo jest elastyczne i nie pęka. Tu niestety przetarło dziurę na wierch, ale nie przejmujmy się, będzie ładnie, ładnie będzie zaklejone. Otóż od środka szprajem na czarno, żeby tego widać nie było, aczkolwiek mimo wszystko i tak przyjdzie yy, syf i zaraz to będzie czarne, ale nie o to chodzi. Z tej strony pójdzie masa bitumiczna, dobrze mówię? Takie coś jak bitumex, no, na pędzelku, żeby zamknąć wszystkie pęknięcia, znaczy się pęknięcia, nie pęknięcia, tylko dziurki po, po szyciu. A to się przełoży na to, że w ogóle woda się nie będzie z tyłu dostawać na żadne elektroniczne rzeczy. Pięknie wszystko pospawane. <laughs> Da się, da się. Jak widać, jak widać jest elastyczne i mogę w każdym miejscu wyginać i jakoś nie pęka. A gdyby było na twardym drucie, to po pierwsze nie dało rady by się tego skręcać, bo by wtedy rozrywało plastik, nie poddawałby się drut. Za to właśnie, tak jak mówię, używam sobie takiego drucika, splatam na wkrętareczce i efekt jest. No i tak jak mówię, musiałem to tak zrobić, ponieważ bez tego nie za bardzo by było, a nowe kosztuje wór złota w Islandii. Naprawdę, za takie, za takie pierdoły oni to mają takie ceny, że ich chyba podupczyło. No ale, tak jak mówię, <clears throat> Frankenstein byłby ze mnie dumny, tak ładnie, żem pocerował jak najwyższej klasy ten, no co w szpitalu szyje trupy. Tak sobie z czterech drucików pięknie robię, kurwa, ale mam łapy zajechane. Tak sobie z pięknie z czterech drucików robię. I to jest świetne, elastyczne i ciężko to urwać. Już kilka takich akcji robiłem, ale nie było nagrane. To wam tak pokazuję właśnie, że można sobie. I zderzak tak naprawdę jest e, przygotowany. E, jeszcze to można dosłownie e, lutowniczką i ja roztapiam e, plastik I wkapuję we wszystkie szczeliny, a potem tylko czyszczenie, siuwaks na to i potem po zderzaku nie widać śladu w ogóle, że gdzieś coś było kiedyś robione. Oczywiście takie rzeczy to się robi dla siebie, nie pod sprzedaż oczywiście, nie? Wszyscy wiemy, o co chodzi. Ale chodzi o to, że tak zrobione jest zajebiście wytrzymałe i będzie długo, długo jeździć, a po nałożeniu szpachliksu nic wam się nie rozleci, nie będzie pękać, nie będzie odchodzić. No. Także gites. Idę po baciurę. Trzeba to wyszlichtować, poskładać, wsadzić do auta i kurwa wreszcie fajrant. To znaczy, no nie fajrant, bo będę się bawił rangerem moim. No, także pozdrowionka. Aha, no i sorry, że nie było timelapsa z tego badziewia, jakżem to sklejał tutaj, bo kurwa poumieralibyście normalnie z nudów, więc to jebałem, ale już bez timelapsa. Teraz to poskładamy wszystko. Łosiu waksujemy i będzie git. A więc tego polo mnie rozpolo posklejane jako tako. Przy zakładaniu zderzaku i w ogóle naciąganiu wszystkiego jakoś nic się nie rozjechało. Wszystko pięknie, świetnie. Teraz takie pytanie. Jak to kurwa jest, że za każdym razem wszyscy cokolwiek składają, zostaje im śrub, a mi brakło dwanaście takich torksików jak do tych plastików. dwanaście mi brakło, no ale dobrze, że B sześć tam jedno rozebrane, więc z grupy waga miałem kurwa z pięćdziesiąt kilo takich.
No co, wszystko jest fajnie, wszystko poskładane. Jest miodzio, z tym, że nie ma kratki. No i tak jak mówię, właściciel powiedział, że pierdoli już resztę, tak może być. I jest git majonez. Aha, no i niestety trzeba wymienić dolną gałkę od wahacza, której nie mamy prawej, a dali nam zjeby w pudełku od prawej lewą. A potem dali nam w pudełku od lewej też lewą, więc na dzień dzisiejszy nie ma na Uszturlandzie prawej, założyłem lewą, więc różnica jest tylko tyle, że się kółeczko lekko cofa do tyłu. Und to jest tylko po to, żeby wyjechać z garażu. Wymienienie dolnej kuli od wahacza zajmuje raptem dziesięć minut, także z tym nie ma problemu. Aha, założę jeszcze ten rozdupiony kołpak. No i co? Wysklejałem, kurwa, i to się wszystko trzyma kupy. dwanaście śrub. Wszystkich śrub, wszystkich śrub brakowało, więc wszystkie nowe od Audi wepchane. Od Audi, czyli takie same, amerykańskie. No jest git. Także kurwa, na dzisiaj misja się powiodła. Gruza żeśmy wysklejali. Wyjeżdżamy z garażu i czekamy pewnie z tydzień czasu, zanim ta kula przyjdzie. Także i tak, i tak jeżdżone nim nie będzie. Będzie czekał pod garażem, aż kula przyjdzie prawidłowa. No i co? Trzeba ogarniać ten burdelnikow. Korzystając z okazji, yy, może jeszcze wjadę ręczem i w ręczu pogrzebię. Także trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Salwador.